Cześć, siema, z tej strony Terenix, a dzisiaj robimy szybkie ocenianie działek na Play4Dayu. Mam nadzieję, że się wyrobimy w 10 minutkach, dlatego lecimy. No dobra. To tak, zaczynając, pierw może działeczka Aldej. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. Wiem, że piwnicę miała sobie dokończyć, pisała mi. No powiem szczerze, że bardzo fajnie, bardzo fajnie. Tutaj jakieś przedmioty. O, skrzyneczki nawet są. Nawet nie wiedziałem, że to są skrzynki. Tylko tak jakoś pod kątem delikatnie zobaczyłem. I nie wiem, nie wiem. Nie będę się pogrążał, po prostu nie wiem. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy na górze. No to tak, tutaj mamy taki dosyć skromny hall, bez niczego. Na samej górze, o, wejście, aż po schodkach sobie śmigniemy. Katedra, no mega, powiem szczerze, enchancik na 30 pewnie. Diamond, zobaczmy sobie, czy jest 30, czy nie ma 30. Pach, jasne, że jest 30. Mogę sobie zenchantować. Smite 3, knockback 2, trzymaj Aldej, to dla ciebie. O, nawet jest coś w skrzynce, ale nie będę jej przeglądał. Lecimy dalej. Teraz tak. Drugi domek jest tutaj, ale mi przerwał OBS-ik. Ten domek już oceniłem. Tutaj dostał sobie chłop nagrodę. <laughs> Mogę sobie jeszcze wziąć, o, pach, moje główki i wszystko. Ogółem taki zwykły domek, tam jedyne co mogę wam w nim pokazać, no to tam jest dosyć taki fajne podziemie jest, naprawdę fajne podziemie. I tutaj jest glowstone, coś tam jest jasno, to strasznie to akurat nie wchodziłem na ostatnim filmie, na którym to nagrywałem i mi nie wyszedł. I konia chyba chowa pod schodami, ale to sobie zobaczcie sami, bo to takie, te zwierzęta tego chyba nie za bardzo lubią. Tu mamy hentaja, też oceniałem tą działkę, jak mi się OBS popsuł. Dobra, cyk, tu mamy wyjście jakiś na ogródek. Jest to na pewno działka topowa. Ale jest bardzo ładna. Wejdziesz, masz banana. Nieźle. Chcę mieć banana. O, tu jest basenik. Szkoda, że wygląda jak Wisła, płynie w każdym kierunku ten basen. Trochę lipa. Ale leżaczki są standardowo, bym się położył, wygrzał tyłek. A nie w tej szkole siedział. O, nie polecam.
Dobra, kolejna budowla. Czyje to jest? Nawet nie wiem, ale co jak co, gdyby nie ta woda, myślę, żeby to średnio wyglądało. Ale ta woda robi robotę. Ta woda robi straszną robotę. Ona się odbija tutaj, marszczy, ten, no, jest po prostu kosmos. Kosmos. Ale działka na pewno nie należy do topowych. To kolejna działeczka. Zobaczmy, co tu jest. Magazyn. Taka w bardzo, bardzo dziwnym stylu. Ktoś miał dziwny gust. No ale o nich się nie dyskutuje, więc lecimy dalej. Tam dalej. Dlaczego lecę tam dalej? Tam jest działka naszego youtubera i całe jego osiedle, które on sobie tam zapełnia. Wszyscy jego widzowie, każdy kto go ogląda, może sobie tu zrobić działeczkę. Oczywiście polecam Polytown. Będzie w opisie. Lecimy dalej. Także tutaj jeszcze jest kolejna Sweet Angel działka. Jego widzka też bardzo pozdrawiam. Co tu mamy ciekawego? Drzewo jakieś ze skrzydłami. Helikopter. Ogółem. Nie wiem, czy to helikopter, czy nie. Chyba nie. <laughs> A pod spodem, pod działką. O, Sweet Angel ma skrzynki. A wiecie, co ja lubię robić? Lubię przeglądać wszystkie. Bo tutaj jest tak, że one są tak porozrzucane wszystko, ale ona ma wszystko w każdej skrzynce, ale niby posegregowane. Tu niby jest posegregowane. O, tu jest najlepszy przykład. O, tam dirt, coś tam posegregowane, fajnie. Obsydianu trochę weszło. Pach, ale z kolei tutaj jakaś glina. Gdzieś tu znowu glina. Barwniki. No barwniki jedyne czyste. A nie, jednak nie. No nic, fajna działeczka, ale na pewno nie do topki. Ogółem top 3, które upatrzyłem przed filmem. Tam jest taki hotel opuszczony. Chyba ktoś zbankrutował, jak go budował. Kolejna sprawa jest taka. Ta działka mnie robi strasznie. To jest, o Jezu, to jest taka w chińskim stylu, malutka, tutaj wysoka. Pokoje takie, w których się nic praktycznie nie mieści, to jest jedyny minus. Ale bardzo ładna działka, moim zdaniem fajniejsza niż to, co jest naprzeciwko, mimo że... Może tak, to jest nawet i fajniejsze, ale to jest z internetu. Gość dostał nagrodę pocieszenia i niech tak zostanie. Tu mamy tak, tego jeszcze nie oglądałem. Wiem tylko, że chcę top 3, ale zobaczymy, czy zasługuje. Tu ma piasek i szkło, drewno, wszystko pięknie posegregowane, a teraz ciach, sprawdzimy to. Mięso. Mięso, będzie mięso, papu. Dobra, też może być. Inne duperele, perły. Dobra, duperele to nie przeglądamy. Kamień. Jest kamień? Jest kamień. Dobra, jeszcze jedna. Uwaga, uwaga, teren X, losowanie, lotto. Pach.
Co tu mamy? Żelazo, złoto. O, jest żelazo, przedmioty z żelaza i złoto. Czyli wszystko się zgadza. Porządny gracz, wszystko segreguje. Nic, tylko polecać. Możecie go brać do gildii śmiało. Tu jest druga działka. Moim zdaniem ta działka to jest po prostu coś najładniejszego na tym serwerze. Nie tyle, że ta działka jest złożona z fajnych segmentów. Ten przód mi się całkiem nie podoba. On jest taki, powinna się kończyć tu i tu powinien być moim zdaniem dach, bo to już wygląda jak hotel, a nie jak dom. Albo nawet tu, żeby się kończyło. Ale ogólnie, że gościowi się chciało, to naprawdę gratuluję. I helikopter jest. I wszystko jest. Tu tylko trochę pusto. Tutaj też, ale już są. Nie wiem, czy to ma za komputer robić, czy za co. Przy pochodni sobie grać w Minecrafta. W sumie spoko sprawa. Enchancik elegancko. Zobaczmy, czy jest. O. Dobra, w sumie już i tak rozdałem wszystko. Diamont. Ogólnie dlaczego znikają itemy z tego? To jest zabezpieczenie przed bugami tam różnych serwerów innych, co nie? O 28. Wsadźmy jeszcze raz, dajmy gościowi szansę. Nie, 28. Dobra, jaką damy ci? Eficjencji 3, fortuny 3. Wsadzimy ci to gdzieś. Ciekawe, że się skapniesz. A tutaj co mamy? F1, Jak? Budnikos. Budnikos. O, nawet ciężarówkę sobie wsadził do chałupy. Kurczę, dobry gość. O, i zająca teraz sobie uwłaszczył. W sumie spoko. Trzymaj, gościu. Zrobimy ci trochę syfów w skrzynce, bo trzeba. Dobra. Wychodzimy. I teraz tak. Tu mamy naszą Aldej. Tu mamy Budnikosa i tu mamy tego. I to będzie nasze top 3. Tylko pytanie, kto które miejsce? Tu mam dylemat, to będzie miejsce trzecie. To już wiem, to będzie na pewno miejsce trzecie. A zobaczmy jeszcze, jak te domy się prezentują, jeżeli się zrobi rain. Myślę, że też będzie nieźle. Rain ogółem na shaderze, o Jezu, coś pięknego. I też każdemu mega, mega, mega polecam. Dobra, drugie i pierwsze miejsce. Zobaczmy tak. Tutaj mamy Aldej. W sumie fajnie. Cała góra budowana bez game moda, więc spoko. Bardzo ładny domek. Tu oświetlenie trochę zawodzi. Tutaj już wiem, że mamy trzecie miejsce. Give, teren X, item, frame.
Dobra, i teraz tak. Tutaj mamy to i możemy już tutaj gościowi przydzielić trzecie miejsce na pewno. Polećmy teraz tutaj. No, ewidentnie mi się, nie wiem czemu, nie wiem jak, może i źle postąpię, ale ta działka moim zdaniem powinna być top 1. I naprawdę styl, wykończenie i wszystko jest, po prostu robi robotę. Jeżeli się nie zgadzacie, napiszcie w komentarzu. Może kolejnym razem wygra Aldej. Dlatego pierwsze miejsce przydzielamy, a tu przydzielamy drugie miejsce. Drugie miejsce w konkursie działek Aldej. I tak jak obiecałem, Pex, User, Budnikos, Group, Set VIP, Budnikos, T ukośnikiem Budnikos. Co? A w sumie nie, nieco woli. Pójdziemy ukośnik spawn. I tak jak obiecałem tym wszystkim graczom do banku. Terenix idzie do banku. Dobry wujek Terenix idzie do banku wypłacić mamonkę. I zrobimy to pach. T ukośnik warp działki. I dajemy teraz. Aha, o nie, o nie, o nie. Spawn, jeszcze raz. No ogółem tak się dzieje niestety. Jak się zapomnę, to tak się dzieje. Ale spoko, to jest pach. I znowu warp działki. Zostawmy w pierwszej działce, czyli Aldej, skrzyneczkę. I zostawiamy jej tutaj raz, dwa, trzy złote monety. Group set VIP. Dobra, gość wygrał VIPa za pierwsze miejsce na działkach, tak jak obiecałem dokładnie na fanpage'u i na serwerze. Oraz wygrał 3 złote monety. Mogę usunąć jego kochane skrzynki z dachu. I trzeci nasz gość, czyli, o Jezu, nie pamiętam jego niku, Adaba Kadabra. Nie wiem, czy to się tak wymawia. Nie chcę skiepścić. Dostaję do skrzyneczki tak samo 3 złote monety o równowartości 64 Netherstarów.
Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. No to w sumie na tyle. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i suba. No i do zobaczenia za tydzień.